Drodzy Państwo, wiem, że na zewnątrz panuje pandemia i wielu z Was uważa, że wyjście do lekarza nie jest najbezpieczniejszym pomysłem. Eksperci twierdzą, że wiele osób przerywa leczenie przewlekłych chorób, takich jak na przykład osteoporoza. Według wiarygodnych danych aż osiemdziesiąt procent pacjentów leczących osteoporozę zaniechało terapii. Proszę pamiętać, że istotna dla skuteczności terapii jest jej kontynuacja i dlatego nie można przerywać leczenia. Jeśli nie chcecie iść do przychodni, to można skorzystać z rozwiązań proponowanych przez telemedycynę i na przykład zadzwonić do swojego lekarza, prosząc o e-receptę. Zaczęło się lato. Korzystajcie z niego. Cieszcie się pełnią życia, piękną pogodą i zabawą z wnukami. Bądźcie aktywni, ale kontynuujcie terapię bez ciągłego strachu, że połamiecie sobie kości z jakiegoś błahego powodu. Powtarzam, nie przerywajcie terapii i nie skazujcie się na niepełnosprawność i utratę samodzielności.